Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Wracamy na rankedy po naprawdę długiej przerwie. Poniekąd wymuszonej tym, że nie było rankedów, ale rankedy już od jakiegoś czasu są. Generalnie turnieje mocno e, mnie pochłonęły i też troszkę rzeczy prywatnie, ale rankedy oczywiście będą grane i wracamy na nie. Gramy z Krepuusem przez chyba trzy U? Nie wiem, coś takiego. I spójrzmy, co nam dało. To jest spoko, tego byśmy nie chcieli. To mnie troszkę kusi zostawić, zobaczyć, jak to teraz tam wygląda, bo całkiem równe się to wydaje. Przynajmniej zawsze te końcówki wydają się równe, ale zawsze jakoś tam ten loch to wyciąga. No tego zdecydowanie byśmy nie chcieli grać. Tego raczej też nie. Tego raczej też nie. Tego na pewno i tego na... Czy mamy tu jakiś strong side poza tym? Niezbyt. No dobra, wyrzućmy najpierw niegrywalne rzeczy. Elf na orka, Necro na Inferno i potem się pomyśli. Ale mamy tak naprawdę jedną parę, którą myślę, że można w miarę pewnie zagrać. Reszta okropna. Wyrzućmy też to finalnie. Okej. I tym kraśkiem można próbować jakieś destro klikać. No to jest jakaś opcja na tego nekromantę. Okej, Inferno z Dungiem i zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, przeciwnik ma Dunga, zobaczmy. Laja Trasa i Raelak. Mocne ma zestawy. Tu jest Sinitar mocny, tu jest Letos mocny. Tu jest trzech mocnych tak naprawdę. Zostawię mu tego Letosa, ale jeśli on wypadnie, to tragedia, bo rozkłady mnie tu strasznie będą bolały. A u nas? Co u nas? Jezebetka, Grael, Alastor. Takie średnie. Growl, Deleba, Władca. Ech, szczerze mówiąc, średnie te zestawy. Growl, Deleba wydają się... No może ta Deleba nie taka zła. Nie, chyba wolę, wolę albo Jezebetka, albo Agraela. Agraela najchętniej. No, Jezebetka oczywiście. No dobra. Zakładając, że pójdę w piekielne, to ta sukubka coś tam bije. Bo ja myślę, że tutaj piekielne są opcją. Jest hipno w razie czego, Wraśka. Wraśki to też opcja. Wraśki, jakieś hipno w tempo, to też można zagrać. Tutaj trzeba agresywnie. Można nawet bez bram. Uuu, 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 to jest dobra ścieżka całkiem. Ale spójrzmy jeszcze na inne. No, to jest średnia. Tutaj jakbyśmy chcieli te piekielne, to mamy z oświeceniem całkiem sporo tego S P.
Wydaje mi się, że gramy po prostu agresywnie, fioletowa ścieżka. Jest Ini, jest atak, ale z mrokiem. Z mrokiem, z wraźkami. Nie gramy bez robocia. Palmy sobie skill wheela. Żaden ranger. O, to jest, to jest mój build choroszczy wczorajszy. Nie spałem całą noc, stwierdziłem, że gramy choroszcz i to jest mój build na elfa. Szczerze mówiąc, może to zadziałać nawet. Ale nieważne. Demon Lord. Teraz tak. Cyk, cyk. Co tam jeszcze było? Chyba dezosłabienie to nie potrzebuję. A, nie potrzebuję tego. A, i teraz tak. Dość agresywnie, czyli taktyka. Mm, wzmocnione znamko na pewno na tego smoka. Def niezbędny z odpornością. Witalnie, uniknie. Jakiś laczek z baszem, coś, szczęście żołnierza. Może jakaś, jakieś odpona magię. A, trzeba to przemyśleć. Loga ze szturmem to nie, bo mamy wtedy double robocie. Lotne hipno. Ile my mieliśmy tam? Nie, nie mieliśmy tam S P, to nie ma sensu. Dowo wiadomo. Jeśli da dowo, byśmy sobie wzięli aurę szybkości na przykład. Chociaż ten odźwierny jest super, ale nie mamy czasu na to. Tak naprawdę to jest core buildu i ja myślę, że dokładamy do tego laczki jakieś i to tyle. Nawet może z zabieraniem laczka przeciwnikowi. Albo z resistem, coś takiego, czyli laczek, obrona, atak i mrok. I mrok po prostu to jest takie pomocnicze robocie. Siomi z tym talentem magicznym. Nie wiem, nie jestem jakoś zadowolony z tego planu. Wyjdzie co wyjdzie. Jest znamko. Bram nie chcę. Nie mam czasu na bramy, chyba że grałbym szybkie bramy. A najwyraźniej muszę je wrzucać. Hmm. Oświecenie i próba piekielnych. Jakby to wtedy wyglądało? Oświecenie. Mrok zostaje. Niekoniecznie z wraźkami. Piekielne, piekielne. Wzmocnione znamko. Wtedy jeszcze bramy. dwadzieścia trzy talenty. Dużo. Dużo, bardzo dużo. No albo już musiałbym tego laczka wziąć. Weźmy to oświecenie i spójrzmy w ścieżkę. cztery, pięć.
pięć S P tylko. A tu mamy piękne bojowe. Ale już wziąłem to oświecenie. To chyba musimy to iść. Laczek nie, orzełek nie. Jest destro. W sumie można się jeszcze tym zapchać trochę. Ale nie wiem, czy nie potrzebuję dodatkowego levela bardziej, albo w ogóle puste zostawić. Strasznie dużo mam na otwierane, no i właśnie teraz są problemy przez to. Jest obrona. To piekielne. Tam jeszcze dowo wyskoczyło w ogóle. O, typowe oświecenie na demonie. Zbajtowałem się, błąd to był. Jeszcze potrzebuję szybkiej bramy prawdopodobnie zamiast tego. Coś takiego. Tak, i nagle nam się robi dwadzieścia sześć. Musimy zrezygnować z mroku, grać te ścianki. Oj, zła, zła decyzja. Ale tutaj ewidentnie jest to moja wina po prostu. Zła decyzyjność poszła. Trzeba było grać tamten kombat. Jak zwykle dałem się zbajtować na dwa procent umkę. Jest mistrz ognia. W sumie wzięcie jeszcze wybuchu many. Nie, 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 nie. Zdecydowanie nie. I tak muszę to kliknąć. Super mi daje teraz. Nice, przynajmniej unik wszedł. Eee... Powiem tak, jakby to był turniej, to ja bym tutaj pisał jeden S P. Ja bym tutaj pisał res w takim razie, jakby to był turniej. Idziemy na środek i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale jest absolutna tragedia. Pokarało mnie. Chociaż jeden S P to i tak jest niespodziew-, niespotykane. Ja bym się spodziewał tutaj raczej, nie wiem, jakichś pięciu. Może trzech chociaż. Jej, piekielne na sześć S P. No to bierzemy. S P D F. dwadzieścia many, tak? W sensie dwadzieścia wiedzy, tak? Jest. Jeszcze mam niedopięte te piekielne. Tak zupełnie. To jest build typu nieudany. Ale czasem i takie trzeba zagrać. To zwykłe rankedy to można sobie pogamblować. To do wyrzucenia, to do wyrzucenia i na razie zostawiamy. Nice, nice, nice. Trzeba tego laczka brać. Weźmy wybuch, się zapchajmy. Raz, dwa, trzy. Całego laczka. Dobra, mamy palące. Bastion. Gniew piekieł. Jeszcze jedną rolkę. Na co? Plus jeden S P można by wyrolować za ten wybuch many. Wybuch many na loch to mi nie jest potrzebny. Eee, weźmy lepsze znamko w takim razie.
Albo nie. Tak jest, wiedzy więcej, no. Pochłanianie też mi nic nie daje, no tu nic mi nic nie daje. Wszystko z tego jest słabe. Weźmy logę, nie pamiętam, co na niej było. Karty. No to będzie na sprzedaż po prostu. Yy, mogę sprzedać to, karty i buty i mam level. Tu pelerynkę nawet śmieszną zostawię, mimo, mimo że zaczynamy z namkiem. Ale generalnie jest to tragedia i to nie ma prawa się udać. Przeciwnik musiałby się jakoś wybitnie rozlać tutaj, żeby to miało jakiekolwiek szanse. Walamy to, to i to. To wybuch many, no. Zablokujmy mu kombat. Jeszcze wiedzy dostałem, nice, ale jeden S P też chociaż. Jeszcze jeden level będzie, więc potencjalnie na dziesięć tego S P wejdziemy. Kurde, nie kupiło się. Za szybko klikam. Eee, który imp? Raczej ten. Rogacz. Weźmy tego skoczka. Tutaj wiadomo, tak, tak. Potrzebujemy być szybcy. Kurde, no ten ma dwadzieścia pięć procent proofa. Weźmy go. No i tu wiadomo, że ten chociaż, ten drugi troszkę szybszy, ma kulki. Na Dunga to nie wiem, weźmy tego. Mamy taktę, to on sobie wejdzie w pierwszej, w razie czego. Tu już nic się nie wyczaruje. Tu jeszcze level. Tak jest, wybuch many. Co było na lodze? Chyba coś słabego. Ta czapa z wiedzą, jakbym potrzebował więcej. Machiny wiadomo, bierzemy i dajemy turkę. Mówi, że się wylało, no to czyżbyśmy mieli szansę? Kombat. Oj. Jak już jojczymy, to jojczymy. E, raczej takie żywiołaczki. No i dajemy turkę. Kombatowe wszystko. Szczerze mówiąc, ten mrok bojowy by tu na spokojnie dał radę. Okej, jesteśmy bici w kombacie i tyle. Ale jest takta w taktę, więc przynajmniej mu coś wyłączyłem.
Jak najmniej skosów, coś takiego. Jamnik do rogu, klasa. To ewentualnie wybiega. Tu jest skosik, tu jest skosik. To nie są jakieś premium skosy w sumie. Myślę, że może być. I co finalnie, jak statystyki? szesnaście, trzy, dziewięć, dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden, dziewięć, jedenaście, trzynaście. trzy moralki ma. Ekspert dowo, ekspert atak. Bez defa. Może, może jakby tam ścianką odpowiednio prześmigać coś? Aha, okej, no dobra. Nic nie bije, jak to się mówi. Nie mam czasu na bramy raczej. On ma aurę jeszcze, to po co mu ta taktyka była? Skoro krow... A, no dobra, krową chciał pewnie wejść. Mamy laczka? Mamy laczka. To jest robocie dla krowy. Jakbym dostał morala na tych dwóch, no to git. Ale ja muszę zostawić jaszczurkę, no muszę. Dawaj. Basz jakiś, cokolwiek. Nic? No to nic. A na żywiole nawet nie tak źle. No i dałem jamnika do tyłu, trochę błędnie. Jamnikiem się zbramujmy. Tym wariacikiem też się zbramujmy. Póki sukubka żyje, to jeszcze nie tak źle, że nawet tyle dostała, bo z niej liczą się piekielne. O, cierpionko. Nice. Mm, jak zwykle, kratka do przodu. No i w tym momencie już nie ma skosów dla smoka, bo on chyba tu nie może. Dobrze, przeżył. Nie, nie przeżył. No to lipa. Bo jest jeszcze ugryzienie. Ta szybka gierka, szybki wpierdoli do domu, jak to się mówi. Przysmażmy te dwa staki. Zresztą znamko, znamko trzeba było. Albo? A, nie mogę tam nawet. Nice. Brama gdzieś bardziej z tej strony. No i smok mi teraz kasuje diabła do końca. No, latuje do tego skosu nawet. No tu błędy za błędami są. Poradnik jak nie grać gierki na otwarcie sezonu. Dawaj po tych. Weszły chyba piekielne w niego. No, weszły. Wajszanika Bożego. A on też ma kulkę na swoje zbicie defa. Nice. Fajnie byłoby mieć jeszcze troszkę armii. Nie mówię, że nie. Kusi mnie po prostu odklepać i polecieć nexta.
Nie wiem, cokolwiek mogę sobie uderzyć. To jest nie do wygrania gierka. Nawet jakbym miał, nie wiem, z piętnaście tego S P to. Po prostu błędna decyzja, jeśli chodzi o rozwój. Nie mogę tu... O, mogę tutaj ugryźć tych dwóch. To czy daję robocie matronce, czy nie, to już bez znaczenia, tak szczerze mówiąc. O, tą hydrę nawet ładnie. Ale dobra, nie dawajmy jej. Udawajmy, że jeszcze jest tutaj gra. Wejcik. Ciekawe mi, ile on skacze w tą krowę. Dobra, go, tam Paweł Jumper. Zawsze to troszkę lepiej będzie wyglądało, jak go przekręcił. Okej. Okay. Nice. Minus połowa furii. A Wajszanero w ogóle nie ulepszony, nice. Mogę jeszcze dać waita. Nie mogę, bo smok jest. Muszę stanąć gdzieś tu. No, skoczka tracimy. No jakby tak zdjąć te trzy staki, to jest dobrze, nawet dwa z nich. Ale bije. Weź znamko na niego. E, nie można ich we dwójkę? O, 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 tu można. Szczerze i tak dużo bliżej niż myślałem gierka. Po tym jak jaszczur wyjechał. Tu nie ma co, po tej matronce trzeba, to i tak pójdzie w ten stro- tę stronę. Jeszcze minus smoczek jeden. Myk. Trzy razy żywioł! O matko! Demony wodniste się trafiły. No nic. Zdarza się. Raczej jako, że szybka gierka, to będzie można pójść też nexta od razu z przeciwnikiem. Czy to jest brama, to można było i tak przeatakować. Tak naprawdę więcej mi da uderzenie z łapy niż ten wall. Dawaj, sieknij temu dragunowi po prostu. Proszę, jeszcze piekielne weszły. No, oddały piekielne, szczerze mówiąc, dużo powchodziło. Problem jest taki, że to nie starcza. No, to sobie od góry bije.
No dobra, to jest chyba ostatnia oryginałka, będzie można, no właśnie, kończyć. Także szybka gierka, szybka przegrana na otwarcie sezonu. Miejmy nadzieję, że następna będzie lepsza. Od razu zaproponujmy. No i co? Do zobaczenia na następnych odcinkach. Miejmy nadzieję, że ten sezon rankingowy nie pójdzie tak jak na otwarciu. <laughs> Ale cóż, zdarza się i tak. Do zobaczenia wszystkim na następnych.